Tak, witamy w planeo. Jestem André. Prace przygotowawcze pokazano w filmie, jak szpachlujemy fugi i na co musimy zwrócić uwagę. Tak, a teraz przechodzimy do układania podłogi. Miłego oglądania życzę. Podłogę zdrapaliśmy do tej pory. Zgrubnie zamietliśmy. Podczas układania oczywiście również na to zwracamy uwagę. Również bym Wam to doradził. Powinno się jeszcze raz sprawdzić, czy wszystko jest czyste. Jeśli nie zawsze można wszystko dokładnie wyczyścić. Tak, teraz zaczynamy z winylem. Pierwszy rząd położymy tutaj. Zaraz pierwszy rząd i potem w głąb pomieszczenia. Pierwszym krokiem, który wykonamy, jest zamontowanie wspornika dla listwy przejściowej. Wstępnie przygotowałem, to znaczy robię to tutaj ponownie za pomocą kleju w sprayu i taśmy dwustronnej. Są tu również otwory, aby to przykręcić. Można użyć kleju montażowego, wszystko działa. Jak już mówiłem, to rozwiązanie zawsze dobrze się sprawdzało. Jeśli chodzi o wspornik, zawsze robię to tak, że go nie napinam i przycinam pomiędzy, aby to tutaj całkowicie przylegało i żeby to było napięte, ale zostawiam trochę luzu. Potem znowu to tutaj przytnę, trochę wyrównam, tak, aby miało trochę luzu później. To jest całkowicie w porządku. Szyna i tak trzyma. Tak. Mamy tutaj małą różnicę wysokości płytki. To ciągnie się aż do przodu gdzieś tutaj. To znaczy nie mogę tego po prostu tak przełożyć, bo wtedy byłoby to zbyt krzywe i nie byłoby dobrze przymocowane. To znaczy muszę się do tego dostosować. Dlatego patrzę tutaj, aby to było równomierne. Mamy tutaj róg, weź ten rowek tutaj i ten rowek zakończy się dokładnie tutaj. Więc jeśli to tak widać, to oczywiście zrobię to samo tutaj. Z drugiej strony. Wtedy będę miał to ładnie prosto dla drzwi i szyna wszystko zakrywa. Można to zawsze tutaj podnieść, wtedy można też coś jeszcze dodatkowo zmienić. Raz delikatnie mocno przycisnąć. A teraz, aby to trzymało również w przyszłości, jeszcze raz taśma klejąca na górę. Jeśli to komuś nie wystarcza lub mówi, że to przecież nie trzyma, to wszystko mi znowu odpadnie. Wtedy przykręć to na stałe lub użyj kleju montażowego. Ale jak już mówiłem, robiłem to tak przez lata i nigdy nie miałem z tym problemów. Ważne jest tylko, aby użyć tutaj kleju w sprayu. Tak, to właściwie już wszystko. Przygotowania są w zasadzie gotowe. Teraz możemy zacząć kłaść podłogę.
Położymy tutaj nasz dąb na poli. Piękna, długa deska. Ok, jeden przecinek osiemdziesiąt dwa metra, ok, dwadzieścia trzy centymetry. Bardzo ładny dekor z zintegrowanym podkładem wygłuszającym. Również bardzo praktyczne. I tak, dobra waga, więc będzie naprawdę ładnie leżeć na podłodze. Teraz przycinamy pierwsze deski, a potem kładziemy pierwszy rząd. Szczególność polega na tym, że mamy odbojnik drzwiowy. On ma później znowu tutaj być i żebyśmy teraz nie mieli trudnej sytuacji początku rysowaniem i znajdowaniem otworu, gdzie musimy przykręcać dalej. Ułatwimy sobie to trochę. Zrobimy to też jak przy filarze. Podobnie. Po prostu ustawiamy nasze połączenie czołowe tutaj do otworu. Znaczy, że możemy teraz od razu wspaniale zmierzyć długość pierwszej deski. Możemy ją tutaj trochę wyciąć, a później nałożymy odbojnik. I ważne jest tutaj również, tak, to jest ładna śruba, która może naprawdę mocno docisnąć. To jest świetne, tego nie chcemy. To znaczy, że nawet jeśli później znowu go dokręcimy, nie dokręcajmy tak mocno, żeby trzymał całe winylowe pokrycie. Nie może tego robić. Winyl musi mieć zawsze możliwość, aby mógł pracować. Musimy na to zwrócić uwagę. Druga deska. Tutaj z tyłu chcemy mieć nasz centymetrowy odstęp, mniej więcej, żebyśmy byli pewni. Ale tak jak ją tutaj właśnie położyłem, to już pasuje. Ona później ładnie to zakryje. To znaczy, że możemy to tutaj zaznaczyć, złamać i gotowe po prostu. Co teraz oczywiście musimy jeszcze zrobić? Musimy jeszcze trochę wyciąć nasz wspornik, to znaczy kładę to tutaj tak, jak będzie później leżeć. Tutaj lepiej również o pół milimetra tutaj przesunąć niż tam, inaczej nie będę miał tutaj miejsca. Robię sobie tutaj moje oznaczenie i wtedy widzę, jak leży moja deska. Układam ją dokładnie na długość i wtedy widzę wspornik i robię sobie moje oznaczenie i po prostu przesuwam to tutaj na dół. Otwór. Zaraz sobie to narysujemy i tutaj, jak już mówiłem, również trochę zwrócić uwagę na odstęp, ponieważ winyl ma się później rozszerzyć. Otwór wytnijmy później powyżynarką. To naprawdę działa dobrze. Można oczywiście również wiertłem dokładnie wywiercić, ale wyżynarką też się da.
To zajmie tylko trochę czasu. Otwór pasuje doskonale. Trzeba uwzględnić izolacja akustyczna podłogi. Jest tutaj zintegrowana. A tutaj ten wspornik trochę wystaje. Dlatego tutaj to wycinam, a potem od razu usuwam izolację akustyczną, ponieważ ta grubość izolacji akustycznej prawie to wyrównuje, a wtedy deska leży również prawidłowo. Jeszcze jedna krótka informacja. Wspomnieliśmy, mamy winyl z podkładem akustycznym. W zależności od podłoża polecilibyśmy położyć też folię P E. Nie jako barierę paroszczelną, ale tylko jako oddzielenie od podłoża, aby winyl mógł prawidłowo pracować. Mam ten podkład akustyczny i bardzo szorstki jastrych na przykład. Wtedy jest trochę utrudniony w pracy, ponieważ trochę się wgryza w jastrych. Ten podkład akustyczny i folia P E zapewniają, że deska może się swobodnie poruszać. Upewnijcie się, że nie powstaje żadna szczelina przy przesuwaniu deski. Tego nie chcemy. Jako połączenie mamy tutaj połączenie typu drop-down. Co to oznacza? Nie muszę więc owijać podłogi, tylko kładę to luźno na górze i stukam to gumowym młotkiem lub delikatnie młotkiem do układania. Tutaj właśnie nasz dystans. Są tam liczby i mogę ustawić, na ile milimetrów chcę to mieć. Będziemy mniej więcej na dziesięciu. Przy tym rozmiarze tutaj wystarczyłoby pięć, ale z dziesięcioma zawsze jest się bezpiecznym. Do długości pomieszczenia do dziesięciu metrów to nie stanowi problemu. Jeśli używacie ich tutaj. Zwróćcie na to uwagę. W środku deski umieściłbym jeden, aby później wszystko było ładnie proste i jeden element na początku panelu i na końcu na przykład dodatkowy. Zanim przytniemy koniec, zaczniemy tutaj już drugą linię. To jest również bardzo wygodne przy drop-down, że można zacząć kilka rzędów, ponieważ nie trzeba nic zawijać i po prostu dokłada się dalej do tyłu, aż do końca. Ale w ten sposób uzyskujemy trochę stabilności wszędzie. Tutaj możemy od razu wziąć całość. Znowu przycinam trochę izolację akustyczną z tyłu.
Drugi rząd, właściwie to już wszystko znacie, żaden problem. Długa strona jest tutaj zawijana. Teraz widzimy tutaj po lewej i prawej stronie przylega, ale w środku mam małą szczelinę. To nie musi oznaczać, że winyl jest krzywy. Może to być dlatego, że tutaj jest na środku złącza czołowego, że ten tutaj po prostu nie jest całkiem prosty. Teraz trochę poprawiłem i nagle teraz klika tutaj również prawidłowo. To znaczy, jeśli to się Wam zdarzy, nie załamujcie się od razu, że winyl jest krzywy. A teraz można kontynuować układanie, można użyć klocka do uderzania. Dotknij lekko, to wcale nie jest problem. Ostatecznie właściwą stabilność osiągniesz po dwóch, trzech rzędach i wtedy to się ujawni. Tak więc zacznę jeszcze trzeci rząd. Zrobię go tutaj z przodu, żeby mieć tutaj początek. Wtedy mamy nasze trzydzieści centymetrów przesunięcia, które zawsze potrzebujemy. I również do drugiego lub pierwszego rzędu. Tutaj mam również ładne przesunięcie głowicy. Dzięki temu powstaje ładny, mieszany wzór i wygląda dobrze. Tutaj trzeba trochę uważać. Izolacja akustyczna podłogi nie pęka. Następnie delikatnie zginamy to do góry i wtedy powoli odrywa się od dołu. Tak, dotarliśmy teraz do blatu kuchennego. Nie kłaść bezpośrednio przy nóżkach kuchennych, zawsze zostawiając odstęp. Co najmniej pięć milimetrów. Tak jak to pasuje do ścian kuchennych. Kuchnia nie powinna stać na podłodze, ponieważ wtedy nie można już pracować. Duża waga kuchni przytrzymałaby podłogę. A wtedy macie do czynienia z wybrzuszeniami i tworzeniem się szczelin. Dlatego kuchnię zawsze kładziemy na podłożu, a winyl wokół niej. Dobrą rzeczą jest później listwa kuchenna, która jest ponownie zamocowana, a gdy to już jest dobrze przymocowane, wygląda to tak, jakby winyl był pod kuchnią. I tak to też wygląda bardzo ładnie.
Krótka uwaga, bardzo lubię piłować nad głową, przyzwyczaiłem się do tego przez lata. Musicie tylko trochę uważać, ponieważ gdy piłujecie nad głową, jeśli nie macie wprawy w obsłudze, bo musicie trzymać piłę, lepiej bądźcie ostrożni i piłujcie od góry. Już to kiedyś wyjaśniałem. Jeśli piłujecie od góry i skok na przykład jest ustawiony na trzy, to wtedy wyrywa to dość mocno od góry. Zawsze. Dlatego ustawcie spokojnie na zero. Wtedy piła porusza się tylko w górę i w dół. A jeśli wtedy piłujecie od góry, to nie wyrywa tak mocno. Jeśli to dla Ciebie zbyt niepewne, żeby potem nie doszło do wypadków, a tego przecież nie chcemy, Ładnie równo. Podłoga jest położona, zaraz trochę posprzątamy. Tak, a potem zabierzemy się za montaż listwy przypodłogowej. Blendę kuchenną też trzeba znowu zamontować. Prawdopodobnie nie musimy jej przycinać, wystarczy ją tylko wkliknąć. Zaraz to sprawdzimy, a potem tylko drzwi wstawić. Listwa przejściowa i gotowe. Przy drzwiach obok, na dole pozwoliliśmy winylowi minimalnie wystawać. Pod drzwiami, dlatego tutaj na listwie lekko skośnie przyciąłem uchwyty. W przeciwnym razie, jeśli byłyby proste, naciskałyby na winyl. Przy laminacie lub parkiecie to nie problem, bo się ugina, ale winyl jest naprawdę twardy, listwa tego nie wytrzyma. Dlatego trochę skośnie to ułożyłem, abyśmy mogli prawidłowo wkliknąć listwę.
Tak, to by było na tyle. Układanie poszło dość szybko. Właściwie chciałbym tylko jeszcze krótko zaznaczyć, nie postawiliśmy właśnie kuchni na podłodze i to jest właściwe. Więc jeśli się temu przyjrzeć, jeśli się tego przestrzega, kładzie się tak aż do samych nóżek kuchennych i później wklikuje się blendę, to nadal wygląda, jakby kuchnia stała na podłodze. Wygląda to wspaniale i to jest właśnie dobre w całej tej sprawie. Jeśli w przyszłości będziecie wymieniać podłogę z jakiegokolwiek powodu, to nie trzeba wyciągać podłogi spod kuchni, ani skomplikowanie odcinać jej multimasterem, lecz wyjmuje się starą podłogę, wkłada nową, wklikuje blendę i gotowe. Dlatego to jest naprawdę dobre rozwiązanie. Poza tym muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo ładnie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.